Zaraz przyjadą i z Warszawy mnie zabiorą.
No i zaraz zobaczyć, czy nagrane, czy nie.
Oczywiście, że nagrane. Muszę nagrać duchowe psy.
Koni idą.
Koń też idzie, no właśnie.
Teraz nie mogę przyjechać, bo konia mogę rozjechać, ale może wejdzie.
No właśnie, koń idzie nawet przywitać sąsiadów.
No. Nie masz Kazika?
Nie ma, panie Andrzeju.
Nie ma? Kazik to też się kurwa.
<laughs>
Ile ich masz tu?
40. Chce pan jednego jeszcze?
40? Ja pierdolę.
Panie Andrzeju, no takie życie. Lara, Lara!
No i czego?
Nie robimy uuu, bo one też potem tak robią.
To tamta uchodziła i dała radę tak iść chuj widzie?
No tak poszło.
O ludzie, dobra, jedzie.
Ale widzi pan, jak się odpasła?
To było?
Tak.
No tak, bo była na zwierzaka, to musiała to. Dobra, jedzie.
O, widzisz.
Jedzie spać.
Zazdroszczę, panie Andrzeju, też bym pospała. Przyjadę po jajka.
No to przyjedzie potem.
Mhm.
To za pół godziny pani tyle przyjedzie, tak?
Tak.
I tego, sami się robi.
I za tak, i psy tam zakropię. Lara, to jest twój najlepszy sąsiad. Pan Andrzej, który nie ma psów na łańcuchu. Tylko dba o nie. Więc bądź miła. Sowa?
O. To ty z takim sznurkiem pójdziesz, z takim sznurkiem to można znaleźć psa.
No właśnie.
Jak chodzi z tamtym.
No właśnie. Wszystkim takie sznurki uwiążę.
Jak on ma 50, 100 metrów ma sznurkę, to można znaleźć tego psa.
<laughs> No właśnie. Ej, Dunaj! Ty chyba oszalałeś. Niech ja usłyszę, że ktoś z was szczeka. Ciastek. Dunaj! Brawo, Andrzej. Dunaj! Brawo. Bardzo dobry pies. Mądry. Lara. Brawo, papaja. Mój kochany, mądry papaja. Oj, Lara, ty się jeszcze musisz nauczyć dużo. Brawo. Mój mądry pies. Brawo. Brawo, Bubu.